Siemano, z tej strony my oraz wujek Fornal.
Siema.
Po pół roku mniej więcej zawitamy ponownie do Pruszkowa. Tym razem mamy nadzieję, że wejdziemy bez problemu. Po, po tamtym filmie widzimy jakieś postępy, że udało się kupić bilet normalnie.
Internetowy system biletowy zrobili.
Tak.
Wprowadzili, tak.
Jest postęp.
Do Pruszkowa dotarł internet.
Tak.
W takim razie, bo...
Tak, dotarł internet, więc może
Tak.
Tak.
w końcu nie będziemy musieli być specjalnie z godzinę wcześniej, żeby nas wpuścili.
Tak.
Tak, tylko normalnie może.
Ale... Ale zobaczymy, bo może jeszcze będą dowody sprawdzali czy coś. To, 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 to jeszcze nic nie wiadomo nigdy.
Tak. Tak.
Tak, tak. I chcę wam powiedzieć, że ten vlog jest z dwóch dni, łączymy go, ponieważ następnego dnia, bo dzisiaj jest dziesiątego listopada, a jedenastego listopada jest oczywiście Marsz
Marsz Niepodległości.
No jak widzicie właśnie flagi, flagi za mną i za Dawidem.
Flagi. W zeszłym roku też nagrywaliśmy też taki w sumie vlog, teraz będzie taki łączony piłkarski.
Dokładnie.
Wujek pojedzie wreszcie na Marsz Niepodległości.
A co dzisiaj robimy jeszcze przed meczem? Nagrywamy y, dwa lokale do wujka.
Do wujka.
To już chyba tradycja, jak wujek z nami jedzie, to coś nagrywamy.
Tak, oczywiście. Co dokładnie, to zobaczycie u mnie na kanale, no nie będę zdradzał.
To zobaczycie, tak.
Ale nic specjalnego nie będzie.
Jak, no, nic.
Jak nic specjalnego, kur...
<laughs>
no kraftowe mięso jest.
A, kraftowe, no to dobrze.
Jak zawsze.
Jak to?
Ważne, że nie kula mocy. Dobra, lecimy z wami yy, w, prosto dalej tam. Dobra. Jesteśmy już na meczu, dotarliśmy dopiero na drugą połowę. Na szczęście dla nas yy, jest zero zero, więc zobaczymy wszystkie bramki, jeśli faktycznie będą. Bo gorzej jak będzie remis zero zero, co nie? Eee, i co? Tam już właśnie pier- już gwizdek na drugą połowę. I lecimy oglądać.
Staszka!
Zaprzestanie używania środków pirotechnicznych na stadionie. Jest to zabronione
Pa! Wow.
Zestaw, zestaw.
Nie no, najniższe powinny płacić, bo jak lekarz grał z Wisłą, to najniższa była.
Dwa.
Dziewięćdziesiąta minuta i Znicz zdobywa gola.
Panowie, o, dobrze było.
Jesteśmy w tej chwili w miejscu opuszczonym, kręcimy teraz dla Was materiał, a jaki to, to zobaczycie raczej za tydzień po tym filmie, nasz, tym vlogu.
Tak.
Nie mówiliśmy o tym na początku filmu, że mamy to w planach, bo też w sumie...
No bo to był taki budynek ciekawostka, albo wejdziemy, albo nie, ale się okazało, że jest wejście i weszliśmy.
Właśnie. Właśnie tak, taki jest problem też w urbexach, że nigdy nie wiadomo, czy w ogóle wejdziemy.
Tak.
Nie, czasami się można fatygować dwieście kilometrów, jechać do jednego budynku i mieć rozczarowanie.
Tak. No coś takiego, że na marne.
My lecimy w, tak, na marne, my lecimy w tej chwili do hotelu, a następnie jutro czeka nas marsz.
Do hotelu.
Yy, dobra, no to nadajemy do Was prosto z hotelu, prosto z, z Warszawy, ze studia.
Leci. Tak, halo, halo, Warszawa.
Halo, halo Warszawa właśnie. Jesteśmy prosto y, po meczu. W międzyczasie byliśmy, jak było widać na przebitkach, byliśmy jeszcze na Urbexie, ale to zobaczycie już w przyszłym odcinku, tydzień mniej więcej po.
Na Urbexie, tak.
Y, to co, słuchajcie, no co, co, co można powiedzieć o tym meczu?
Oko. Jak Dawid mówił wcześniej, dotarliśmy dopiero na drugą połowę.
Niestety, bo no nie udało się, mieliśmy też, wiadomo, trzeba też do wujka było nagrać. I tak wyszło, no nic nie poradzimy, ale nic nie ominęło.
No ale nas nic nie ominęło w pierwszej połowie.
Kto też ogląda Kartofliska, ten wie, że spóźniliśmy chyba już trzy czy cztery razy, chyba cztery razy pod rząd.
Nigdy nie, w sensie rzadko ogólnie nam się zdarza być
Punktualnie.
Tak?
punktualnie na jakimkolwiek meczu.
I zawsze jest zero zero, jak my przyjeżdżamy.
Przeważnie, przeważnie, bo czasami tam...
Ale na tych ostatnich kartofliskach czterech to tak było.
Przeważnie. Tak.
A chyba tak, no nie
No.
Tak, tak.
pamiętam.
I na szczęście takie szczęście nas y, trzymało w Pruszkowie. Dotarliśmy na tą drugą połowę zero zero. Y, no i co?
Co można powiedzieć o meczu? No, mecz powalający nie był.
Nie był, nie był tak naprawdę.
Nie. Stan...
Tam było trochę akcji ze strony Motoru, tam z akcji, no ze strony Znicza też trochę było.
Ale...
Ale, ale to trzeba zauważyć, w końcu na trybunach Znicza stworzył się młyn.
Tak, to było dziwne, bo jak wcześniej byliśmy,
Um,
Jak, jak byliśmy, no, no w kwietniu,
no to co cicho było.
pół roku temu, jak mogę...
w kwietniu jak byliśmy na Wielkanoc, to, to jak na...
Tak, to nikogo nie było praktycznie.
No tak, na spokojnie, nic się nie działo, tylko klaski były i...
Siedzieli. Tak.
No.
Od...
Tak jak na pikniku
Więc
Tak, dokładnie na
typowym.
dużo się zmieniło.
pikniku.
I oprawa nawet była ze strony, więc...
Tak.
Pytanie, czy, czy kiedyś też tak było, czy to może właśnie, bo widzieliśmy, że jest stulecie tego klubu, więc czy to może też z tego powodu coś wymyślili takiego?
No, nie wiemy. Jak to się z Pruszkowa, dajcie znać w komentarzach, co tam się dzieje, u was co się zmieniło.
Ewentualnie.
Dajcie znać y, swoje spostrzeżenia na temat tego meczu, kto był, oglądał albo w, w T V. Y,
Ale ogólnie to jak byliśmy chyba, to, to jest jeden z takich z mniej najciekawszych meczów chyba, jak byliśmy na motorze.
bramka jedynie właśnie Znicz strzelił gdzieś w, os w ostatnich, w doliczonym czasie chyba to było, tak?
W doliczonym czasie. Tak.
No w, ostat... no w ostatnich minutach, nie?
Tak.
Liczyliśmy, no nie oszukujmy się na ten remis, bo chcieliśmy chociaż ten jeden punkt wyrwać z Pruszkowa.
No ale trudno.
Ale trudno.
Ale po, powiem szczerze, też jak y, słuchaliśmy wypowiedzi pomeczowej trans, obu, obydwu, obydwu trenerów na konferencji pomeczowej, no to w swojej wypowiedzi trener Gonzalo powiedział, że też dużo dało to stan murawy.
Na konferencji.
No to mów wujku, bo przerwało nam.
No dobrze, to yy, tak. Jak wspominałem, trener Feio w wypowiedzi pomeczowej na konferencji powiedział, że też dało znać o sobie zły stan murawy w Pruszkowie. Yy, wiem, wiem, że to może być, możecie niektórzy uważać, że to jest po prostu takie próba zrzucenia winy na stan murawy.
No ale to jak... No ale to akurat y, trener Misiura z Znicza Pruszków sam się zgodził z tym.
No właśnie.
Tak, y, ale szczerze mogę, jeśli mogę wtrącić swoje zdanie jeszcze, y, według mnie na ten moment Znicz ogólnie ma jeden z gorszych muraw jak na pierwszą ligę, według mnie.
I jak... I...
Z tych, co do tej pory widziałem. Nie miejcie mi za złe, że ten, ale po prostu no,
Ale nie, ale to ogólnie chyba wiadomo, że tam Znicz ma trochę problemy jakby z tym, z
że tak,
Pieniędzmi.
miastem chyba, czy coś, że, że tam ogólnie coś nie jest za, za nieciekawie.
że w sensie, że tam miasto, tak. Ogólnie obydwoje trenerzy i zarówno Gonzalo, trener Gonzalo i trener Misiura wzajemnie się bardzo lubią. Wspominał o tym trener Misiura na konferencji pomeczowej.
Pisali do siebie wiadomości jakieś.
Tak, tak. Wspominał, że ogólnie wymieniali się es em esami. No jestem trochę zaskoczony, no wiadomo, negatywnie jak dla mnie, bo wiadomo, jestem kibicem Motoru. Negatywnie wynik, no ale wiadomo, raz się przegrywa, raz się wygrywa, no trzeba z pokorą zaakceptować wynik, no.
No właśnie.
Tak.
Lecimy, widzimy się w następnego dnia. Pokażemy wam Marsz Niepodległości.
Podległość. Pierwszy raz wujek idzie.
Wujek pierwszy raz idzie, a my już chyba szósty.
Tak.
To co, lecimy.
No to życzę wam
Lecimy. Wesoły się.
Lecimy spać, potem śniadanko, a potem kebabik jeszcze zagości i...
Tak. Marsz od razu na Lublin.
Tak, dobra.
Leci.
Dotarliśmy już w pobliże Ronda Dmowskiego i będziemy wyruszać ogólnie na czternasty marsz już yy, Niepodległości. Pozdrawiamy wszystkich widzów, którzy podchodzili wujka oraz naszego jednego też widza. Liczymy, że marsz będzie udany, że nie będzie żadnych yy,
rozrób.
rozrób, może awantur, żadnych prowokacji.
Dobra,
Lecimy.
Marsz Dąbrowski, Z ziemi włoskiej do Polski, Za twoim przewodem złączym się z narodem.
Kształtowali polskiego ducha. I wtedy, kiedy było trzeba, oddawali dla Polski życie.
No to jesteśmy już po wszystkim, po marszu, dojechaliśmy do Lublina. No i co tu powiedzieć, no marsz w tym roku był spokojny, jak co roku prawie, oprócz dwa tysiące dwudziestego roku, że ze względu na pandemię był mało legalny. No i tam były różne prowokacje, już każdy wie, jak ktoś był, to każdy widział, co tam się działo. No zobaczymy za rok, co to będzie, to będzie ciekawe, to wszystko zależy, jak, jak to się potoczy no, w polityce u nas. Zobaczymy.
Zobaczymy też, jaką liczebność podadzą różne...
Tak, ale, ale, no, ale mi się zdaje, że to będzie jeden z większych chyba marszów, co były Niepodległości. No i przede wszystkim wujek przyszedł.
No i to aż, aż
No,
No, bo...
nas zdziwiło i nawet samego wujka,
no, trzeba
No sam
że dał radę.
pochwalić.
byłem, sam byłem zdziwiony, że dałem radę przejść taki kawałek.
No. Lecimy do kolejnych odcinków.
Mamy nadzieję, że wam się w miarę podobał vlog.
Tak.
Połączony taki piłka nożna z świętem.
Tak, ze wszystkim. Lecimy bez zbędnego gadania.
Lecimy.
Nara.
Cześć!